Jestem tą panią od angielskiego, nie spodziewałem się tego po tobie, Macieju. A ja po tobie, szmato. Że niszczyłaś mi moje marzenia. To co? Mi Sniper. Dance. Belcik. Prodigy. Łezka. No w sumie wizaż. <clears throat> Czarek ja się będą komentować. Nie no. No co ja mam grać? Rękawiczka i mentorów?
Heads up.
Scapegoat, Salvage, ale jakieś pewnie Prodigy. Ashka, Worth the Wait, Lucian, Solo Leveling, Another Player. Ej, nie gra tych. Dobra, gram snajperów. Gramy snajpery. Już się bałem, że będzie mnie kontestował i będę kombinował coś innego grać, ale jak nie kontestuje mnie, to jak najbardziej. Snajper Team Malphite, jak jest, tak jest. Ja już Tech od wczoraj od 12 czekam, żeby to abuzować. Albo od 11 nawet. A, czekajcie, muszę zadzwonić.
Takes a lot to stay at the. Another fight, another fee.
Hipokrat? Czy fanem? To jest obecnie najbardziej w mecie. Ashka, Mentorzy, Kajsa. <gasps> Nie wiem, czemu dałem w level. Przez przypadek. Dałem. Nie, nie dałem. Dałem? Nie dałem.
Takes a lot to stay at the top.
Nie dałem. Nie, dałem. Czekaj. No dałem. Bo teraz będzie 6.
Nie, dobra, gramy ten. Brodaczy Kezmana, tak? Malphite 3. Nie, czemu ja dałem w ten level, no? Halo, halo, co tu się stało? Ajajaj. Jakiś szlak mózgu. Jeszcze streak stracony na motywa. W sumie... Nie, no chyba... Nie, no nie. Ale też skiepsiłem, że nie dałem Negatrona na...
Takes a lot. Heads up!
Ty, golem mi w asasyna się bawi.
Takes a lot to stay at the top.
Jest zielona.
Another fight, another fee.
Dobra, Gargoyle Red Wolf jest chyba okej. Czarek jakby takich, wiecie, dwóch Januszy na hotelu siedziało i oglądało mecz reprezentacji Polski. No podaj, no podaj! I uczyli grać. Ej, ten Prestige Shot jest dobry? Siemano, siemano, szybka prośba o zostawienie łapki w górę, jak i komentarza o treści bramkarze. No i to, życzę miłego oglądania, trzymajcie się, cześć. Pyromaniak działa ze Smolderem? O, ty, dobre pytanie, ale raczej bym nie brał.
Nie wiem, przynajmniej może to takie moje subiektywne, znaczy odczucie. Ja nie wiem, no. <laughs> I też moje guilty pleasure to oglądanie jak i patrzenie, jak Banashi broni Alancia. <laughs> To też jest ciekawe. Ale Banashi tak ma, no ale. No, odpowiedziałem ci, Szarówka, że nie wiem. Ale raczej tak bym nie brał. Chłop dostawił 8 Star Guardian na 5-6, ale on poczekaj, poczekaj, bo to może być miejsce za rozwiązane. Wiesz, no może nie zauważy, że było wstawione akurat na 5-6, nie? Ogólnie uwielbiałeś mój komentarz, dzięki. Uwielbiałem tobie komentować. Więc chciałem ten armor wziąć, a tu. Bierz tu. Każdy lubi farmazon.
Another fight, another fee.
Przecież powiedziałem, że czat jest zajebisty, a ty mówisz, żebym uważał, co mówię. To co, ja mam was wyzywać? Jak to? Sarkazm usłyszałeś. No, ty sarkazm usłyszałeś. Ty w Australii jesteś, to odwrotnie słyszysz może, dlatego tak. Nie, no nie mogę patrzeć na te power-upy tego unita, no. Naprawdę. Nie, ja chyba to biorę tylko dla mana regenu. W tym secie Sigma, no tak, Czaro to. Ale mógłby się uczyć od Czarka w tym secie. Znaczy nie tylko w tym secie, zawsze, ale w tym szczególnie.
A <clears throat> Asia mówiła, gdzie będą mieszkać? Gdzie będzie mieszkać teraz? Czy oni w Gdańsku zostają? Czy oni wracają? Czy... Bo ja nie wiem w sumie. Znaczy, chyba słyszałem, ale zapomniałem. Znaczy wiem, że teraz jest w Gdańsku, ale nie wiem, czy od września, czy we wrześniu też będzie, o tak. Dobra, miliard manoregenu. Sir tylko rzuca i rzuca i rzuca i rzuca i rzuca. 07, 07.
Takes a lot to stay on top.
Zastanawiam się, kiedy Spike się rozmienić. No bo on nie wie na techów, a my ten tech to na Warabi ten. Dyskutowaliśmy o tym. No oni nie wiedzą, to nie wiedzą. Amatorzy, amatorzy, nie przygotowywali się do EWC. Stój. Na jakim kanale to wczoraj było streamowane? Jedne grupy u Czarka, a jedne u Asi. Drugie w sensie. <clears throat> O, no, Gnar na froncie to tak, to tak. To właśnie tą sytuację miałem w głowie, jak mówiłem, że dwóch Januszy siedzi i mówią, krzyczą podaj, podaj. Nie, tego Gnara to bardziej z frontu się daje jak ten, jak nie wiem, miało się jakichś czterech luchadorów ewentualnie. I mniej frontu. Uff. Kennen 3 div.
Takes a lot to stay.
Znaczy, nie musi być, ale może być. W sensie jedno nie... Moim zdaniem jedno nie wyklucza drugiego, nie?
Tak bym powiedział. Ty, w sumie, co ja teraz robię? Ja nie mam za dobrych itemów w Jhina. Znaczy się idą? W sumie nie wiem. Dobra, a macie jakieś ulubione itemy na tego Jhina? Bo w sumie za statystyki to tak sprawdzałem, a tak powierzchownie. Wiem, że Infinity to nie musi być. Wiem, że GS jakiś lubi właśnie, Deathblade. Taki Inza to mi się wydaje mech. A, no ta, Czaro będzie komentował, to jak go wyprzedzę, to mnie nie dogoni. Dobra, Spike i Shell to chyba do zmiany. Standalone jakieś? No z tych to na pewno. I muszę zostawić sobie te power removery. Na razie, póki nie mam jakiegoś sensowniejszego itemu na Jhina, to wydaje mi się, że przez to, że tu jest blue buff i red buff, to zostaje ten Sivir. Tak, Mister Kroku. Ja muszę! Nie no, chyba i tak ciężko tutaj będzie wygrać albo drugie zająć. Po tej giereczce sobie pójdziemy na ten w ogóle, na Kika, moi mili. Więc właśnie, jeśli nie wiecie, to jest streamowane na Kopniaku, więc jeśli nie ma mnie na Twitchu, to warto sprawdzać na Kopniaku. Szczególnie popołudniową porą i wieczorną. Tylko teraz no akurat się będę trochę przeprowadzał. Dużo rzeczy do roboty, więc trochę mniej streamków będzie, ale będą. Ty, ale ten blue buff na Sivir? Ejsz. Pewnie nie to co Shojin, ale jak miałem te dwie łezki. Grać szefa? Nie no, grać szefa to nie jest z filmu w ogóle? Cytat? Wydaje mi się, że znane, znane. Ty, ale dymańsko. W ogóle ten Precious Shot. Giga dobry w tym. Się wydaje. Nie załogi się opłaca grać. To jest nowy build. Jak ktoś widział. Blue buff, red buff. Even Shroud? Nie. LW?
Baker? Dobra, może być QSS. Jest! Artistic. Nie wiem, ostatnią grę chyba 5 razy szukałem i nie znalazłem ani razu. Tak zlowrolowałem. Dlatego teraz chciałem trzymać te power-upy. Ile tu w level powinienem wejść i szukać czwartego sorka. Dobra. Na farcie. Odjęła cię rzębinę. Nie wiem, u mnie w ekipie jest pojebana babcia. Często mówione. Chuj wie dlaczego ktoś raz pijany powiedział po prostu i tak to zostało.
I'm here to win.
Pojebana babcia i chuj. Bo najlepsze power-upy dla unitów, no to możesz, wiesz, w sensie wiesz, no to subiektywne będą, tak? Możesz sobie wejść na TFT Academy. Jak wejdziesz w tier listę jakąś komp, to sobie możesz kliknąć power-upy, ale ja tutaj często się z nimi nie zgadzam jak coś. W sensie często, no czasami się z nimi nie zgadzam. Też jest data TFT, też są power-upy jakieś, jak jakiś unit sobie klikniesz, na przykład, nie wiem, Yumi, tak. Star Student moim zdaniem jest S, jeśli grasz 7 w Battle Academy, jeśli nie grasz 7, to raczej Bullet Hell Super Genius na przykład. Tak. Żeby ci zobrazować. Ja się nie gniewam. Ale to tak często zostają ksywki. Przepraszam. W sumie wezmę Guinsoo Gnar i tyle. Chyba się w trakcie naszych zawsze kończy. Fuck. To nie zaczęło się jakoś 2-3 godziny temu. Okej. Ej, dobra, chyba mamy top 2. Możliwe, że wyprzedzimy Czarka.
No nie, sadzonka kontruje mój augment chyba. Ty, nie wiem. Tym się tak normalnie notuje? Które miejsce zajął tym dżinem? To jest jakieś słabe lobby, czy... Mentofobis.
Their final moments approach.
Ej, w ogóle, aż mi się przypomniała historia. To zaraz.
I'm here to win. That's it.
No.
Let's get this sparkle party started.
Chyba nie ma fali.
None will escape my grasp.
Że kiedyś, jak byłem w ogóle w podstawówce, jakoś piąta, szósta klasa, to z chłopakami graliśmy w CS-a i zrobiliśmy sobie klan. Że miksy, żeby sobie tak dać tak naprawdę, nie? Przed nikami, żeby być cool. Organizacja nasza była. I zapytaliśmy panią od angielskiego coś tam, żeby pomogła nam coś przetłumaczyć. I wiecie, czajcie, że nie chciała nam pomóc? Nawet zapytaliśmy, czy to znaczy i tak dalej. I zapytała, do czego nam to, no, że w grach komputerowych tak, żeby sobie taki nazwę dać. I nie pomogła, szmata. No ja pierdolę, nie wiem. Dzieciak chce się nauczyć coś angielskiego, podszkolić się. Nawet w taki sposób i... To inne czasy były, ale... Smutno mi było wtedy. Pewnie nie wiedziała, albo tak. Jak nie wiedziała, to sorry, cofam słowa. To... All good. To pół biedy, o, może tak. Gdzie jest Varus?
Let's get this
Jestem tu panią od angielskiego, nie spodziewałem się tego po tobie, Macieju. A ja po tobie, szmato. Że niszczyłaś mi moje marzenia. Pamiętam, jak w podstawówce pisaliśmy jakiś mail czy coś takiego i mowa, że jak nie wiemy jakiegoś słówka, które chcemy użyć, to mamy podejść do niej i ona pomoże. Mój ziomek poszedł, to nas sprawdzała w Google, tłumaczy, jak to słowo jest po angielsku. No czasami, no ale znaczy szczerze, w dzisiejszych czasach to już w sumie ja szanuję takie podejście. No jak nie wiesz, jak coś jest, to czasami lepiej przyznać się, nie wymyślać, po prostu sprawdzić w internecie. No, tak żeby wszystkie słówka znać czasami to, albo żeby nie podać, wiesz, nie wprowadzić w błąd. W ogóle w Polsce nie jest uczone ten. Takie mam wrażenie przynajmniej. Weryfikacja informacji, w ogóle sprawdzania tych informacji, nie? <clears throat> W Chinach teraz to w ogóle uczą korzystania, wiecie, jak najwięcej z AI, nie? Że nawet... O. I prawidłowo im, moim zdaniem. Czy jakoś inaczej to nazwali? No ogólnie jak korzystać, wiecie, z tych źródeł, które mamy, jak z nich najlepiej się uczyć i wiedzieć. Kubikson zapyta się, jak jest sprężarka wysokoobrotowa i się śmieje. Czy ja w ogóle mam szansę tutaj? Nie wiem. Czy Force 1. A, tak? Nie wiem, w sumie nie myślałem o tym. No klon Sony to tam za bardzo nie niszczy stołu, ale ja to bardziej od Jarvana uciekam. Ale faktycznie może podałoby lepiej się ustawić. Nie, w sumie może ta standalone wywalić. W snajperach to by tak średnio chyba. Zajebiście Space Ace. Trzask prask. Nie przetłumaczyła nas Lamin?
Ja Madridista. Ja, no czasami też, no co, nieudolni są nauczyciele swoich tych, ale no raczej ci bardziej zdolni to są... Raczej nie są nauczycielami, to zajmują się czymś,
I've got your starlight right here.
co przynosi więcej pieniędzy. Tamte dwa lepsze od Malphite'a 2? A nie wiem. A lepszy? Ja pierwszy raz to gram chyba. Albo drugi. Pierwszy raz mam Xenta 2 przynajmniej. Nie myślałem o tym nawet. Możliwe. O, wygrałem. Ja miałem jeszcze 50 HP. Nie no, ten solo front na tym Malphite useless. Let's go! Wyprzedzony Czaro! Uhu.